Dzień dobry, witam się z Wami w centrum Warszawy. Przyjechałam właśnie do centrum i czekam na Karolę, aż przyjedzie i zaparkuje, ponieważ ja wybrałam się dzisiaj tramwajem. Pierwszy raz właśnie nową linią otwartą. Dzisiaj mamy dzień po prostu chodzenia i patrzenia na dekoracje świąteczne, ponieważ it's time. Mamy właśnie pójść do Half Price'a, do Tigera, w sumie do TK Maxa może też zajdziemy, ale najpierw Starbuń, więc czekam na nią, mam nadzieję, że zaraz przyjedzie, bo trochę zimno jest dzisiaj. Dobra, jeździłyśmy trochę z Karolą. <laughs> Nie, ja już się śmieję, ja już się wstydzę. Ja już nie pamiętam, jak to się robiło. Udało nam się zaparkować. Jeździłyśmy trochę z Karolą jednak po Warszawie, ale już się udało. Poszłyśmy sobie do Starbunia po Very Berry i Karola ma matchę. I teraz jesteśmy w TK Maxie i będziemy szukać świątecznych rzeczy, świątecznych dekoracji, ponieważ, jak się dzisiaj dowiedziałam, Karoli narzeczony <laughs> zażyczył sobie czerwoną choinkę i wystrój czerwony w domu, więc musimy teraz szukać.
I wystrój czerwony w domu.
Ale to dobrze, bo mamy pretekst. <laughs>
A merry little Christmas.
Ja mam w ogóle takiego Mikołaja w domu, tylko takiego, wiesz, takiego jakby z materiału i on tak strasznie wygląda, w sensie ja się boję, jak go mama wystawię, bo się tak dziwnie patrzy.
Piotrka mama raz wystawiła jakieś takie ozdoby i ja to przysięgam, ja wyszłam do pokoju, ja się przestraszyłam, bo ja myślałam, że coś tam jakiś człowiek wlazł.
<laughs> Ale serio tak jest, nie? Oh my god. Nie. Dobra, kiedyś jak będę bardzo bogata, to będę sobie takie rzeczy kupować. <laughs> Przyszliśmy teraz do Half Price'a, żeby szukać bombek. Dobra, znalazłyśmy jedne... Ej, i to nawet tutaj właśnie one też były. W sensie z tej strony było je widać, no. Nie no, one są mega ładne.
Ładne, ale na przykład tutaj to złoto mi przeszkadza.
Te mi się podobają. To bym nie ten czubek to w ogóle out.
Człowiek mi out. Mi się naprawdę podoba to, ciastki, to.
To mi się podoba. Tak, no. Ciastki, nie? A te też są śliczne. Ale takie małe to znowu bez sensu.
That's all. No już więcej mi się nie podoba.
I to są tylko te, bo nie ma tam już nic w środku, czy jeszcze?
Nie, tylko te.
Tylko te, co są.
No, no.
No kurde, za 70 zł to powiem Ci trochę średnio.
No.
To bym sobie chyba dwa ciastka osobno kupiła i po prostu z tych pojedynczych, nie?
No. I takie coś podobnego. No.
Co tam są właśnie pojedyncze, to bym właśnie stamtąd wzięła. Witam się z Wami ponownie, ale już na mieszkaniu. Przyjechałam właśnie do domu i zrobię Wam haul zakupowy. Nie nagrywałam za dużo, dlatego że chodziliśmy po tych sklepach i miałyśmy w sumie później pełne ręce, więc nawet nie było jak. Więc pierwszą rzeczą, jaką kupiłam, jest to coś do rozpuszczania czekolady. I kupiłam to Maćkowi na prezent świąteczny. Kolejną rzeczą, jaką kupiłam, jest domek z piernika. Właśnie wygląda to w ten sposób. Mam nadzieję, że mi się nie pokruszył, dlatego że troszkę tą torbą jednak trząsłam, jak wracała. Kolejnymi rzeczami są właśnie takie dwa kubki. Jaką kupiłam, jest to taki wieniec. Muszę tylko właśnie wyprasować tutaj Te nóżki, <laughs> że tak powiem. Jest to skromny wieniec, ale spodobał mi się, dlatego że nie jest aż taki przesadzony i zawsze coś tutaj mogę dodać, jakieś bombki czy coś takiego i zamierzam go powiesić właśnie na drzwiach wejściowych. Właśnie się zorientowałam, że jeden knot już mi się zatopił, były trzy. Witam się z Wami już kolejnego dnia rano, mamy godzinkę 9. Ja sobie wstałam rano, umyłam włosy, wzięłam sobie kąpiel, zrobiłam pielęgnację, mam kawusię. Zazwyczaj przed makijażem staram się chociaż zrobić sobie takie 10 minut takiego rollera i guaszy. Mam właśnie tutaj umyte, zdezynfekowane. Roller już zakończył swoją pracę. <laughs> Zaczynam wchodzić z guaszą i no z guaszą trzeba być po prostu konsekwentnym, a ja często o tym zapominam. Teraz przechodzimy do makijażu. Dzisiaj raczej postawię na taki zwykły, codzienny makijaż, nie jakoś mocno przesadzony, ale u mnie zawsze musi być chociaż troszkę mocniej. I tak wygląda mój skończony dzisiejszy makijaż. Chciałam Wam jeszcze pokazać mój wczorajszy wieniec. Powiesiłam go na oknie, ponieważ na drzwiach niestety mi się nie utrzymywał. Wyprasowałam właśnie te. No i na razie jest tak, ale średnio mi się to podoba, bo ta monstera to w ogóle tutaj ona już się nie odnajduje tutaj. Te kwiatki są bardziej takie jesienne i tutaj no za dużo tego jest po prostu. Ja lubię jednak taki minimalizm, a tutaj trochę przesadziłam, więc będę musiała coś jeszcze z nim wykombinować, ale no nie mam go gdzie na razie położyć, więc będzie sobie wisiał tak. Mamy dzisiaj sobotę i wyszykowaliśmy się dlatego, że lecimy do Włoch. Mój bagaż podręczny, jakiś taki, naprawdę się spakowałam w bardzo małą ilość rzeczy, ale za to Maciej ma połowę moich rzeczy. Sobota, godzina chyba, nie wiem, 16, coś koło tego. Jest tak puste lotnisko. Chyba pierwszy raz w ogóle tak widzę, że jest aż tak pusto na tym lotnisku. W ogóle praktycznie nie ma kolejek. My mamy lot o 17:45 Bergamo. Boże, jaka cute dekoracja. Takie bym mogła mieć w domu. Maciuś zaskoczył mnie właśnie aperolem na lotnisku, ale biznesmen oczywiście musi rozmawiać. My właśnie wysiedliśmy z samolotu i przyjechaliśmy autobusem już do centrum i znaleźliśmy świąteczne, <laughs> chciałam powiedzieć japońskie, <laughs> znaleźliśmy świąteczne włoskie jarmarki i jest normalnie o Bombardino. Aż mi tu pachnie, co? Wzięliśmy sobie dwa szoty Bombardino. Jak się mówi cheers po włosku? Nie wiem.
O shit, ale ciepłe i dobre. Ej, to smakuje jak takie, jak ciasto drożdżowe na ciepło. Pycha.
Z alkoholem?
Jest takie żółte. No tak, to jest alkohol. W ogóle jest taka mgła, że mieliśmy chwilę opóźnienia, ale udało nam się wylądować. Tutaj ładnie pachnie. Ja chciałam właśnie jechać do Austrii na jarmarki świąteczne, a tu jarmarki świąteczne normalnie pojawiły się we Włoszech w listopadzie. Zobaczcie, jakie cute miejsca dla skuterków. Bo takie coś powinno też być w Polsce. Tam są dla aut, a tu jest dla skuterków. Cute. Idziemy kupić jakieś szyneczki do domu, w sensie takie pokrojone świeżo, bo właśnie moja mama je uwielbia i prosiła, żebyśmy jej wzięli, więc szukamy. O, tutaj jest takie stoisko. Chciałam zabłysnąć po włosku, <laughs> żeby pokazać pani, ile to jest 10 plasterków, ale oczywiście odwaliłam, pani nie zrozumiała. Powiedziała, że to znaczy, że jakbym obcięła rękę w tych plastrach. Więc teraz biorę właśnie mortadele z pistacjami dla mojej mamy i jeszcze tutaj są takie pyszne prosciutto crudo i... Ogólnie dzisiaj nic nie idzie po mojej myśli. Po pierwsze, poszliśmy do restauracji, którą widziałam na TikToku, żeby tam zjeść śniadanie. Nie wpuścili nas, bo była za... No nie było wolnych stolików. Później wpisałam trasę, która nas pokazywała, żeby pojechać taką kolejką do góry. Taką właśnie starą, taką... No ogólnie takie zwiedzanie też tą kolejką. Ale oczywiście źle wpisałam i poprowadziło nas do góry. I szliśmy, nie wiem, chyba z kilometr. Po prostu pod taką górę ja nie mam już siły. Ja już dzisiaj jestem wykończona. No i chcieliśmy zejść do tej kolejki, żeby faktycznie nią wjechać, ale jakieś Polki nam powiedzieli, że jest taka długa kolejka, że się nie opłaca. No więc zaczynamy dzisiaj zwiedzanie od końca, czyli odwrotnie, tak jak zaplanowałam. Dotarliśmy na pierwszą atrakcję, to jest taki plac. I tutaj chyba są właśnie jakieś też takie jarmarki, jakby coś takiego. Jakieś czekolady, jakieś słodkości tutaj dzisiaj są. Ale ładnie to wygląda. Właśnie weszłam do Kiko Milano, ale miałam zamiar zobaczyć sobie podkłady, ale nie było tego, co chciałam, więc kupiłam sobie pomadkę. Wzięłam sobie właśnie taki odcień, zaraz nałożę go sobie na usta. Jeszcze chciałam wziąć konturówkę, ale już stwierdziłam, że no nie, za dużo bym pieniędzy wydała, a to kosztowało 12 euro. Dobra, tak mniej więcej właśnie wygląda ten błyszczyk. Jest przepiękny.
Żałuję, że nie wzięłam tej konturówki. I love it. Od razu weszliśmy i kupujemy magnesy. Właśnie znaleźliśmy tą kolejkę i nawet chyba właśnie z nią uda się zjechać. Dobra, zjeżdżamy. Nie udało nam się nią wjechać, to nią zjedziemy. A zobaczcie, jaka tu jest kolejka do tego, więc dobrze, że poszliśmy w pierwszą stronę na pieszo. Znaleźliśmy kolejne takie właśnie stragany. I o, tu są chyba kasztany, nie? Właśnie na tych jarmarku <laughs> świątecznym wzięliśmy sobie grzańca, włoskiego grzańca i właśnie takie ziemniaczane chipsy. O, już mi zaporowały. Ja nie wiem, ja mam jakiś... Jak wyciągam kamerę, to mi się od razu plącze język. Jak tak to ładnie mówię, a jak tutaj do kamery, to już od razu jest masakra. Mamy już wieczór, my poszliśmy sobie po bluzy, bo troszkę wieczorem już jest zimno i teraz właśnie robimy drugą stronę tych jarmarków, bo zarezerwowałam nam stolik w restauracji na 19, bo dopiero wtedy się otwiera, więc musimy jeszcze sobie zająć czas. Winko. Ja idę tutaj. Ja sobie wzięłam bombardino, ale jakieś jest mniej żółte niż wczoraj. I wczoraj mam wrażenie, że było takie bardziej gęste. No nic, spróbuj i oceń. Rzadsze, ale bardzo dobre. O. Chodź, chodź, tutaj, tutaj. Ja zawsze lubię patrzeć na ceny w euro i wyobrażać sobie, że tyle te kosmetyki kosztują w złotówkach. Fajnie by było. Glamour.
Margaretki.
Blond, glamour i brunetki. No jesteśmy już w restauracji, ale jest tak bardzo mało miejsca tutaj. Dosłownie jest to taki maciupeńki stolik i od razu mam tutaj pana obok siebie, ale już nam przyszły drinki. Ja oczywiście wziąłam aperola, znaczy w sumie to nie jest taki typowy aperol. Oni ci coś zmieniają w tym, to nawet się nie nazywa aperol. A Maciek białe winko i czekamy właśnie na jedzonko. My właśnie wczoraj wróciliśmy z Włoch, ale niestety Maćka dopadło przeziębienie, więc już nic nie nagrywałam później. Ale mamy już kolejny dzień i właśnie robię śniadanie i stwierdziliśmy, że kupiliśmy właśnie tą szynkę, więc robimy kanapki. Znaczy, kto zrobi, ten zrobi. Tak się prezentuje moja kanapka. Nie wygląda zbyt estetycznie, ale myślę, że będzie dobra. Więc jest tutaj burrata, właśnie pomidor, szynka parmeńska. Tak. I rukola.
Hear the people laughing, smiling, being happy. Every